Blanka Lipińska, znana autorka powieści erotycznych, znów przyciąga uwagę mediów, tym razem nie tylko ze względu na swoje książki, ale także z powodu ważnych wydarzeń w jej życiu osobistym. W marcu tego roku z entuzjazmem ogłosiła, że nabyła willę w Hiszpanii, co miało być dla niej nowym przedsięwzięciem. Kupiliśmy 40-letnią posiadłość w Hiszpanii. Uspokajam wszystkich, którzy myślą, że wyprowadzam się z Polski. Nie ma na to szans. To będzie nasz dom na zimę, azyl dla moich rodziców, którzy od tego roku oboje są emerytami, mówiła, dzieląc się swoją radością. Jednak radość szybko ustąpiła miejsca wyzwaniom. Po przybyciu na miejsce Lipińska napotkała na ogromny bałagan, co zbiło ją z tropu. W swoich wypowiedziach przyznała, że niektóre aspekty życia w Hiszpanii okazały się zupełnie inne niż początkowo zakładała. W programie Plot Twist na antenie RMF FM nie kryła rozczarowania, zdrowo krytykując standardy panujące w tym kraju. To jest przedsionek piekła. Przysięgam, hiszpańskie standardy nie do końca pasują do moich oczekiwań. Doświadczyłam naprawdę brudnej rzeczywistości. My, Polacy, jesteśmy przyzwyczajeni do butów przed wejściem do domu, a tam to nie ma miejsca na takie zwyczaje. Gdy widzisz żółtą wodę w umywalce, ponieważ nikt nigdy nie zatroszczył się o jej czyszczenie, to powiem nie, dziękuję, relacjonowała z gorzkim humorem. Lipińska podkreśliła, że każdy dzień przynosi nowe wyzwania. Kiedy wydaje mi się, że opanowałam jedno trudne zadanie, zaraz wybucha kolejne, tłumaczyła, nie ukrywając, jak trudne są początki w nowym miejscu. Z kolei w rozmowie z reporterem portalu Jastrząb Post podzieliła się detalami dotyczącymi samej posiadłości. Jak mówiła, cena, za którą kupiła dom, była niezwykle korzystna. Wynegocjowałam cenę znacznie poniżej wartości rynkowej, więc mamy dom o powierzchni 200 metrów kwadratowych z ogrodem i basenem. To właściwie dwa razy tańsza inwestycja niż nasz penthouse na Wilanowie, zdradziła z dumą. Na koniec przyznała, że za nową willę zapłaciła odrobinę ponad 500 000 euro, co podkreśliło jej zdolności negocjacyjne. Z pewnością nowy rozdział w życiu Lipińskiej wzbudza wiele emocji, a ona sama z determinacją stawia czoła nowym wyzwaniom. Posiadłość w Hiszpanii stała się nie tylko tematem jej osobistych refleksji, ale także zbiorem doświadczeń, które będą ją towarzyszyć na dalszej drodze kariery.